Mamy następujący temat. Płyta fundamentowa leżąca na podłożu uwarstwionym, która ma cechy symetrii. Podłoże jest stałe w planie, opisane oczywiście w głąb warstwami i niestety, ale tej symetrii nie wykorzystamy, jeżeli mamy podłoże uwarstwione. Takie ograniczenie programu. Natomiast możemy ją wykorzystać, jeżeli przejdziemy na ekwiwalentne podłoże Winklera. W jaki sposób to zrobimy? No to pokażę Państwu z wykorzystaniem takiego innego modelu, będącego połówką tego zadania. Jest mi to potrzebne po to, żeby tu pokazać, ile mamy obciążeń zmienne, obciążenia siłami polowymi będącą sumą reakcji stałych z wyższej kondygnacji i drugie obciążenie siłami polowymi będącymi obciążeniami zmiennymi. Te wszystkie obciążenia sumujemy o wartościach obliczeniowych i mamy tutaj, proszę Państwa, taką wartość minus, no, powiedzmy sobie 30 kilopaskali. Taką wartością możemy obciążyć nasz pełny model. Minus 30. No i teraz, proszę Państwa, możemy uruchomić obliczenia. Oczywiście będzie płakał, że nie ma ciężaru własnego, ale to w tym wypadku jest nieistotne. No i proszę Państwa, uruchamiamy i wstrzymuję film. No i proszę Państwa, mamy nasze ugięcie pełnej płyty. Przejdźmy do odporów. Weźmy ekwiwalent, przyjmijmy te wartości, które tutaj się pokazały. No i mamy nasze podłoże ekwiwalentne dla całego modelu. Zapiszemy to do pliku tekstowego jako Winkler. No i teraz, proszę Państwa, wróćmy do naszego zadania połówkowego i zróbmy operację rozmnożenia podobną jak poprzednio. Czyli powiel elementy.
Bez obciążeń, bez podłoża, tylko i wyłącznie lustro. No i proszę Państwa, mamy nasze zadanie. Proszę zwrócić uwagę, że ono będzie miało obciążenia tylko po tej stronie, gdzie żeśmy rzeczywiście zadali. I teraz w tym zadaniu wymieniamy podłoże, czyli usuwamy podłoże uwarstwione, które tutaj jest, i wczytujemy podłoże winklerowskie z pliku, który zapisaliśmy w poprzednich obliczeniach. No i proszę Państwa, mamy naszą zabawę. I teraz możemy spokojnie usunąć elementy zbędne. Czyli usuwamy wybrane elementy. Może troszeczkę powiększymy, żebyśmy się tutaj dobrze wstrzelili. Ok, no tu coś nam jeszcze zostało. Wyrzucamy to. Kończymy. No i teraz, proszę Państwa, możemy założyć symetrię. Symetrię będziemy mieli na tej krawędzi. No i teraz możemy przeprowadzić obliczenia już na podłożu ekwiwalentnym Winklera. Te obliczenia odbywają się błyskawicznie i za chwilę będziemy mieli wynik. Proszę zwrócić uwagę na zachowanie się tej krawędzi. Oczywiście jest to płyta fundamentowa. No i teraz jeżeli przejdziemy na odpory, to proszę zwrócić uwagę, no, że mamy tutaj efekt tego właśnie tej symetrii. No i teraz już możemy dalej przejść do wymiarowania, normalnie postępować zgodnie z potrzebami.